Jestem gotów. Zaczynamy nową przygodę. Witajcie, witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Co dzisiaj? Dzisiaj woda. Ale dzisiaj pierwszy w tym roku, w tym sezonie wypad w piance. Na dworze jest plus dwa. Damy radę. No to jesteśmy. Dzisiaj co? Dzisiaj Equinox. I dajcie mi złoto! Za... No dobra. Dotarłem do Duśki. I co? I ameliniowy drut. Jezu. No. Jesteśmy dzisiaj na Pszczewie. Tu kiedyś był stary pomost. Parę złotek i sreberek tu wpadło, że nie powiem ile P R L-i. Zresztą do obejrzenia na poprzednich moich filmach z zeszłego sezonu. A nic, ryjemy, bo doszedłem już tutaj. osiem, jeden, osiem, cztery. Teraz to powinna być złotówka z P R L. Dobra. To co jest, mamy w sicie. Ale tutaj muł jest. Hmm. Co? I co? Nie ma. Jak to? Tutaj jest jeszcze. Ach.
Chyba tyle mam, ale tam jeszcze obok było jakieś czterdzieści dziewięć. Jak mówiłem, jest złotówa. Hmm. osiemdziesiąty piąty. Czekajcie, bo gdzieś tutaj jeszcze był czterdzieści dziewięć. No cztery. Ole się zasałem w ogóle. Łódź! Nogi nie mogłem wyjąć. Jeszcze nie kopnięte. Ale jakieś twarde tutaj coś. Nie mogę bić sita. Jeszcze nie kopnięte, ale z ciekawości tylko sprawdzę. Czy nie mogę się przebić przez glinę chyba. Jestem już coraz bliżej. O, ciężkie. Okej. Mamy. Ale co? Mamy jakąś monetkę. Co to jest? Dwa złote z P R L-u. No nic, szukamy. Wysoki sygnał, siedem osiem. Liczę na Polmosa lub P R L. No jest. Jest pierwsza złotówa. Nie, pięćdziesiąt groszy. Czyli jestem, że tak powiem, w dobrym miejscu. A Marcin tam, w szuwarach.
Przed chwilą miałem Bolesława. I teraz podobny sygnał. O, tu jest jakiś większy moniak. Nie widzę. dwadzieścia złotych. Mhm. Kurczę, tyle nazbierałem tego przez poprzednie dwa sezony, a tu jeszcze. No muszę powiedzieć, że nie jest źle w pianie. Dobrze, że nie wieje. Teraz sygnał na dwójeczkę z P R L. Sygnał się zmienił to drastycznie. Czy coś tu mamy? Nie widzę. pięćdziesiąt jeden. Ucieka gdzieś. Ucieka mi. No, teraz, teraz nie trafiłem. Miał jeszcze do nas Łukasz dojechać. Jak wygra z lenistwem. Sam tak to określił. Dobra, mam ten sygnał. I co to będzie? Na razie, na razie widzę muł. No. I mamy. Tym razem pięć złotych. pięć złotych. No, miał jeszcze dojechać Łukasz, jak wygra z lenistwem. Zobaczymy. No i tak se kopiemy te P R L jeden za drugim. Nie wiem, chyba już dziesięć ich mam. Teraz myślę, będzie kolejny. Dwójka albo piątka, ale jest muł. No tak, ale później w sezonie tutaj nie wejdziesz, bo jest tyle roślinności, tej merty.
Coś jest. Kolejne dwa złote. Chyba dwa złote będzie sponsorem tego odcinka. Sygnał folijkowy. Tak raczej będzie. Łukasz, Łukasz niestety nie dojechał. O, jest. To wszystko. To wszystko. Folia aluminiowa. Dobra. Szukamy dalej. Teraz takie coś. Bateria. Chyba R dwadzieścia to była, nie? Coś łazi mi po szyi. Uuu. Nie lubię, jak ktoś po mnie łazi. Ale słoneczko wstaje. Nawet woda trochę zaczęła parować. Ciągle, ciągle same P R L. Kolejna złotówka. osiem siedem. Przedtem miałem siedem osiem. Mój rocznik. A jak tam wodnik szuwarek? Jak tam wodnik szuwarek?
E, pięć P R L-i znalazłem.
No to na hot doga starczy.
To chyba tak.
To stawiasz. <laughs> Normalnie czuję kolejne dwa złote z P R L-u. No i się nie pomyliłem. Dwa złote z P R L-u. Rocznika nie widać. Ale chyba obok był jeszcze jeden sygnał. Albo mi się wydawało. Coś jest. Albo folika. Albo drobny. Drobny złotko.
I nie ma nic. Uff, najgorsze, że się wiaterek ruszył. I zaczyna mi się robić zimno. No w ogóle. No, gdzie jest? Która to jest godzina? Siódma. No nic. Szukamy dalej. Takie około sześćdziesiąt I D. Dobra, chyba się udało wykopać za chyba trzecim albo czwartym razem. Ale tu już jest zbita glina. Co? O, jakieś pięć złotych z P R L-u. Uff, teraz się wiaterek ruszył. siedem trzy. Będzie jakieś pięćdziesiąt groszy, co? Z P R L-u. Tak bym obstawiał. Ale gdzie ta biżuteria? Się pytam ja. Zresztą nie tylko ja, bo Marcin też się pyta. O. I co to jest? Na pewno rocznik osiem jeden. dwadzieścia groszy. Gdzie ta biżuteria? O. No nic. Ryjemy. Jest biżuteria. Srebrny. Jakiś pierścionek, obrączka. No. No, jakiś ładny wzór. <laughs> No jest, fajnie. Uff, Marcin jakiś zegarek tam znalazł.
Czyli walczymy. Jesteśmy w dobrym miejscu. Ale wodę już mam po szyję. Że nie wspomnę o mule. No i fajnie. Kurczę, tylko po co ten wiatr się ruszył? Hmm? Po co? Hmm, tutaj teraz cisza. Tu będzie jeden złoty. Aluminiowe. Jeszcze nie mam. Ale tu obok jakieś żelazo jest duże. O! Dobra. Chyba już mamy złotóweczkę. To nie złotóweczka, to pięćdziesiąt groszy. Uff. Zaczyna mną telepać. No. Chyba mamy drugą biżuterię. Kurczę. Bił na złoto, ale, ale złotem to raczej nie będzie. Taka miedziuszka. No jest druga biżuteria. Uff. Zaczyna mną telepać. I to porządnie.
Tutaj znowu jakaś dwójka chyba z P R L-u. Będzie. Dziwne, bo sygnał się zmienił. Może mam jakiś sygnał w sicie już? No pewnie, że mam. To taki lopsior. Co to? Marceli. Marceli Nowotko. No dobra, ale tutaj jest jeszcze jakiś taki dwadzieścia jeden. I tu jeszcze trzeci sygnał się teraz pojawił. O co tu chodzi? Hmm? Jejku, przestań. Przestań. Co, mamy coś? Czy nic nie mamy? Widzicie coś? Bo ja nic nie widzę. Hm. Sprawdźmy jeszcze raz. Tu teraz został sygnał na złotówę albo pięćdziesiąt groszy. O, o, tu się przeniósł tamten sygnał. I pięćdziesiąt groszy. Tak jak mówiłem, ale wybuchnie to dwadzieścia sześć. Nawet nie, bo dwadzieścia jeden. Jakaś drobinka to będzie.
I ucieka. No i co? Niby w sicie. Ale czy, czy zostanie w tym sicie? Czy sobie gdzieś poleci? Wróćmy się tu do słoneczka. Co? Jest coś? Bo ja znowu nic nie widzę. Nie wiem, nie ma. O, odpuszczam sobie. Ale te, tej piątki sobie nie odpuszczę. Albo dwójka jednak. I jest. Dwa złote. No i dobra. Szukamy. <laughs> Witajcie już na podsumowaniu. Niestety nie dałem rady bardziej zimno jak diabli jednak. I zobaczcie, zobaczcie, kurna, co my z Marcinem znaleźli. Szczerze to nie chce mi się ich nawet liczyć. No ale są mi dobre znaleziska. Marcin ma zegarek z komunii, bo mówi, że nie dostał. To teraz już ma. No ja dwa pierścionki. No i grzebień, który mi się na pewno nie przyda. A tobie?
Szukajcie, a znajdziecie.
O! I to niech będzie podsumowanie tej, tego odcinka. Na razie.